Zabiorę cię na dziką plażę, gdzie złoty piasek i stada me.
Witam wszystkich koleżanki i kolegów z Facebooka. Robię ten drugi filmik z zapytaniem do was, żebyście mi pomogli doładować konto do Steama. Kupiłem kartę PlayStation Card doładowującą za 20 zł. Dokładnie wprowadziłem kod, wyskakuje mi, że środki są niewystarczające do doładowania konta, dokładnie 4 zł, 53 euro. Robię zapytanie dla was, czy możecie mi pomóc doładować tą kwotą Steama. Oglądałem filmik na YouTubie, YouTuber powiedział, że trzeba kupić dokładnie dwie karty PlayStation Card doładowujące po 20 zł. Tam dokładnie będzie 20 zł i 2 grosze. Bardzo was proszę, żebyście odsłuchali ten filmik i napisali mi na Facebooku, jak mogę doładować konto tą PlayStation Card, tą kartą, co jest teraz, w tym momencie środki, te 4 zł 40, 50, 4 zł 53 grosze, żebym mógł mieć trochę środków na Steamie, a jak kupię sobie drugą kartę za parę dni, to dopiero doładuję drugą kartą. Napiszcie mi na Facebooku, jak mogę doładować konto tą kwotą, co jest dokładnie, tym 4,53 euro. Napiszcie mi poniżej filmiku, albo napiszcie mi, bardzo was proszę, na Facebooku, albo tutaj poniżej tego filmiku, jak mogę tą kartą doładować na Steamie, bo bardzo mi zależy, żebym miał środki na koncie. To jak sobie kupię drugą kartę PlayStation Card za 20 zł, to wtedy sobie doładuję konto, a w tym czasie odsłuchajcie, bardzo, bardzo was o to proszę, odsłuchajcie tą wiadomość na moim kanale na YouTubie i pomóżcie mi doładować tą kwotą, która jest na karcie, konto do Steama. Bardzo was o to proszę i zalajkujcie ten filmik, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, komentarz miły dla mnie i prosiłbym was, zróbcie to jak najszybciej, żebyście mogli jak najszybciej odpisać mi na Facebooku, jak mam doładować tą kartą, co jest, tą kwotą, moje konto na Steamie, tam gdzie mam CSGO, żebym mógł później kupić sobie następną kartę. Napiszcie mi albo na Facebooku, albo poniżej tego filmiku. Bardzo was proszę, zróbcie to jak najszybciej. Czekam na poniżej filmiku, napiszcie albo na Facebooku, zróbcie to jak najszybciej. Bardzo was błagam o to, żebyście pomogli mi doładować to konto, żebym mógł kupić nareszcie, albo żebym mógł nareszcie odblokować sobie tego Steama i zapraszać ludzi do CSGO i grać z nimi, bo mam konto zablokowane i muszę doładować kwotą 5 euro albo 3,69, żeby odblokować konto na Steamie i zapraszać ludzi do CSGO.
Bardzo was proszę, zróbcie to jak najszybciej i napiszcie mi poniżej tego filmiku, albo napiszcie mi na Facebooku jak najszybciej. Ja czekam, myślę, że odsłuchacie ten filmik i dajcie suba pod tym, rączkę na tak i komentarz. No i myślę, że ten filmik wam się spodobał. Czekam na wasze kontakty. Jak co, to będzie podany mój numer telefonu. Mój numer telefonu będzie podany poniżej. Możecie do mnie zadzwonić i powiedzieć mi, jak to zrobić. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam was Pabianic, Dawid Jasper.